Cześć, witam Was w kolejnej dobrej bitwie. <clears throat> Dziś chciałem pokazać Aufklärung Panthera, czyli czołg uważany za jeden z najgorszych w grze, którym nikt by nie chciał grać. Natomiast w tej bitwie chciałem Wam pokazać, no może niekoniecznie ta bitwa, akurat to dokładnie pokażę, że jest to pojazd, który nie jest taki zły, jak o nim wszyscy po prostu mówią. Losowanie, które tu widzicie, to jest bardzo dobre losowanie, także dosyć rzadko się takie zdarzają. Często rzucę go na dziewiątki i dziesiątki. Żeby nim oczywiście dobrze grać, no to wymagana jest spora znajomość map i duża dawka jakiegoś takiego grania w WoT, ponieważ bardzo łatwo nim zginąć, a żeby zrobić jakiś konkretny wynik, to naprawdę trzeba się sporo, sporo napracować. Jeśli chodzi o zalety, mobilność, jak na czołg, który ma taką masę, a jest to chyba około 40 ton z tego co pamiętam, to jest to czołg bardzo, bardzo mobilny, dzięki czemu nadaje się świetnie do taranowania lightów, arty i jakichś po prostu takich lżejszych czołgów. Drugi atut to jest działo, które ma na pociskach zwykłych co prawda 157 penetracji. Wówczas możemy wykorzystywać do strzelania gdzieś tam, jak na przykład zajdziemy jakiegoś TDK od tyłu, wtedy możemy go wydoić, czy tam do detrakowania na przykład gdzieś tam w bok. A jeśli nie starsza, to na złocie mam penetracji 221 i to jest naprawdę już sporo. Oczywiście lightem nie strzelamy się od przodu z heavikami, bo nie o to chodzi. Natomiast mamy ten komfort, że jeśli penetracja nie będzie wystarczała, no to możemy weprzeć się tym goldem. Tutaj oczywiście w tej bitwie są i szóstki nawet, to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadkie losowanie. Jeśli chodzi o losowania trudne, no to czasem bywa na przykład Himmelsdorf, gdzie mamy 14 dziesiątek i ja w tym Aufklärung Pantherze miałem takie losowanie. Wówczas naprawdę jest bardzo, bardzo trudno wykręcić jakiś konkretny wynik, ale też można trochę poskubać tych wrogów, ze 2000 zrobić. Zrobienia tym czołgu około 2000 obrażeń uważam za naprawdę już taki przyzwoity wynik. Wsparcie drużyny, no ale przede wszystkim zadania Lightas są inne. Świecenie, aczkolwiek wszystkie te mapy teraz, które są przerabiane i które do tej pory występują, naprawdę nie są <laughs> prozwiadowcze. Ciężko, ciężko zrobić jakiś dobry wynik ze spota, a nawet gdy dobrze świecimy, to drużyna często z tego nie korzysta.
Jest to light, ale bardziej ten czołg traktowałbym jako bardzo lekkiego meda, który ma jak na meda świetny kamuflaż, ponieważ jeśli chodzi o moje wrażenia kamuflażu, jeśli chodzi o lighty, to ten kamuflaż pozostawia wiele do życzenia, ponieważ zdarza się, że na przykład wjadę w jakiś krzak, nie ruszam się, odpalę lornetkę, nie strzelam i na przykład coś mnie tam jest w stanie zaświecić, także jakiś inny light. Także jeśli chodzi o kamuflaż, według mojej oceny jest dosyć słaby, ale jeśli patrzeć na to, że jest to bardzo lekki med, który ma kamuflaż lighta, wówczas możemy już inaczej patrzeć na tą cechę jako rewelacyjny kamuflaż, ponieważ medy oczywiście nie mają kamuflażu w ruchu, a AufPanther ma. Także trzeba, przynajmniej ja tak robię, że tego lighta traktuję bardziej jako bardzo lekkiego meda, którym można objeżdżać czołgi, szczególnie jakieś tedeki na przykład bezwieżowe, czy jakieś takie wolne czołgi, naprawdę można pięknie je wydoić. W tej bitwie kompletnie to nie będzie pokazane, to będzie bitwa zupełnie niepodobna do rozegranych na Aufklärung Pantherze, ponieważ jak widzicie padła nam flanka i w tej bitwie, tak jak już często się zdarzało w innych powtórkach, z tego miejsca będziemy starać się bronić bazę, a drużyna przeciwna, jak widzicie, będzie musiała <laughs> dostawać baty. Mocne przełamanie flanki przez przeciwników. Tam wszystko tak naprawdę padło. I teraz tylko jak najszybciej wykończyć tego LCK. Nie udaje się niestety. Tak naprawdę jedyną słuszną metodą, znaczy drogą do wygrania tej bitwy to jest oczywiście obrona bazy. Ja jak na razie nie zrobiłem za wiele. Troszkę się postrzelałem, zrobiłem jednego fraga. Od takie tam wsparcie drobne drużyny. Natomiast nie pojechałem na tej mapie zbyt agresywnie, żeby świecić. Bardziej skupiłem się na zadawaniu uszkodzeń. Mamy dwa fragi, 900 obrażeń. Teraz na kapa wjeżdża IS trzeci. 380 metrów. Odpalona lorneta, IS trzeci podpalony, zniszczony. No i teraz tak naprawdę nie wiem, czy ja świecę te czołgi, czy AMX-12T. Niemniej jednak, ponieważ mam świetną pozycję, to wykorzystuję ją. Natomiast w wielu, wielu bitwach udawało mi się zagrać mocniej, agresywniej, objeżdżać czołgi, robić jakieś tam karuzele. No w tej bitwie niestety wam tego nie pokażę, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że jest to jak najbardziej możliwe. Mam 4 fragi, 2000 obrażeń, także bitwa bardzo statyczna jak na lighta, prawie że kamperska. Także jeśli chodzi o jakieś tam zagrywki, nie ma na co patrzeć, natomiast chciałem pokazać troszkę i walki na tym czołgu, pokazać, co mniej więcej o nim sądzę. I jeśli na przykład nie zabieraliście się za niego, ponieważ usłyszeliście bardzo dużo złych opinii na jego temat, myślę, że są mocno przesadzone.
Das muss wehtun. Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Na pewno nie można mieć do niego nie wiadomo jakich wygórowanych oczekiwań, ale jak widzicie, przeładowanie to jest chyba około 4 sekund, zadajemy po 100 chyba 30, tak, 135 średnich uszkodzeń i naprawdę DPM jest bardzo duży <laughs> tak naprawdę, bo jeśli na przykład tutaj zajechałem Godzillę od tyłu, dało mi się spompować praktycznie całą, no to naprawdę 2000 obrażeń możemy zrobić przy takim rofie bardzo, bardzo szybko.
Wir haben sie nicht mal angekratzt. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir haben sie nicht mal angekratzt. Wir haben sie nicht mal angekratzt. Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir haben sie nicht mal angekratzt.
I tak jak mówię, nie jest to light, który nadaje się idealnie do jakiegoś aktywnego spota, ponieważ ma dużą sylwetkę.
Wirkungstreffer. Wirkungstreffer.
On jest tak naprawdę jak na lighta potwornie duży.
Kette verloren.
Teraz jak widzicie chyba T-34 strzelał blinda, ponieważ ja się oczywiście nie zaświeciłem.
Wir sind bewegungsunfähig. Der ging voll durch ihre Panzerung.
Trafił mi w gąski, więc już nie próbuję, ale gratulacje dla niego, że wyczuł, kto go strzela.
Los geht's. Der ging nicht durch.
Dobrze, dobrze trafił, 13-6, jak widzicie mam ponad 3000 obrażeń, co jak na Aufklärungspanthera jest świetnym wynikiem.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging voll durch ihre Panzerung.
Rof naprawdę genialny.
Wir haben sie.
Także jak widzicie, można ten czołg traktować jako takiego meda. Bitwa szybka, udało się na niej wbić odznakę mistrzowską oraz duży kaliber, co jest dosyć ciekawe. 1418 expa, 3300 obrażeń, 5 fragów. Bardzo mały dystans przejechany, niecałe 2 km. Ze spota jedynie niecałe 900, także dosyć mało. Jeśli do czasu sprzedaży trafiłaby mi się jakaś fajna bitwa, w której będzie można pokazać lepsze atuty tego Leoparda, przepraszam, Aufklärungspanthera, to Wam ją pokażę. Jeśli nie, to nie, natomiast musicie mi uwierzyć, nie jest to aż tak zły czołg, jak o nim piszą i da nim się spokojnie robić bardzo fajne bitwy i wyniki. Także trzymajcie się, cześć!